Cześć, z tej strony Gerd Marv i będę grał w grę Dragon Age dwa. Poprzednim razem tak mi się właśnie palnęło, jakie masło maślane gram w grę i stwierdziłem, że zasadniczo nie brzmi to aż tak dziwnie, w związku z tym tak sobie zatytułujemy całą serię. E, już raz nagrywałem dla was ten fragment, ale coś mi pierdzielnęło. Kostur wolnego człowieka. E, I muszę to zrobić jeszcze raz. Dla przypomnienia... Nie to naciskam. Eee, jesteśmy cały czas w prologu. I próbujemy, gramy jako Hawke. Próbujemy wydostać się z płonącego miasta Kirkwall. Nie Kirkwall, co ja gadam, przepraszam, tam będziemy grać później. Miasto Lothering, zaatakowane przez mroczne pomioty. Musimy je pokonać. Uciekamy razem z naszą rodzinką, tam sobie wesoło walczy nasza rodzinka. Bethany nasza siostra, Carver nasz brat. Gdzieś jeszcze sobie lata nasza droga mamusia. Poprzednim razem nie powiedziałem tego i dostałem opiernicz, że, że, że nie, nie mówię o tak istotnych rzeczach. Eee, od, przy tworzeniu postaci możemy sobie dowolnie wybrać, e, jaki mamy wygląd, e, jeśli chodzi o kości policzkowe, kolor włosów, kolor oczu, e, szerokość nosa, długość nosa, e, wysokość łuków brwiowych, wszystko. E, także ominąłem to poprzednim razem, dlatego, dlatego, dlatego mówię to teraz. Awansujemy, zdobyliśmy następny poziom, dlatego wrzucam. No i gramy, gramy magię, więc najważniejsze będą dla nas e, siła woli, bo daje nam manę, i magia, bo daje nam obrażenia. E, I teraz e, każda postać zawsze ma tutaj sześć e, drzewek umiejętności. Postaci dodatkowe, e, nie licząc, no może nie, rzeczywiście nie licząc e, Bethany i Carvera, będzie miało e, dodatkowe drzewko umiejętności, gdzie będą umiejętności dostępne tylko i wyłącznie dla tej postaci, wynikające z jej historii. Eee, Jeśli chodzi, gramy magiem, mamy tutaj sześć drzewek, które są różnymi szkołami magii. Mamy magię żywiołów, magię ducha, magię tworzenia, magię tajemną, magię pierwotną i entropię.
Ja tutaj pójdę sobie w magię żywiołów, bo ona jest taka dosyć najprostsza chyba. E, możemy na pierwszym poziomie wziąć tak albo e, uścisk zimy, albo kulę ognia. Mm, ja wezmę kulę ognia, bo to nam daje obrażenia obszarowe. Teraz będą nas atakować małe grupy hurloków. No i tak, i cały czas, e, jeszcze dziennik zobaczymy, e, robimy zadanie z głównego wątku, zniszczenie Lothering i omijamy hordy głównych, pff, głównych mrocznych pomiotów. No dobra, już bez, bez większego dogadania idziemy dalej. Cholera, nie idzie z nami nasz pies. Musimy sobie przywołać psa. Ale się cieszy skubaniec, wielkie bydle piękne. Dobra. Lecimy sobie dalej.
Wait. Where are we going?
Away from the Darkspawn, where else?
Teraz się zastanowiła.
We can't just wander aimlessly.
I tak jak cały czas idziemy sobie w śmieszka.
Honestly, away from the Horde, I'm happy.
We can go to Kirkwall.
Well, that wouldn't be my first choice.
There's a lot of Templars in Kirkwall, Mother.
No i tak już wcześniej mówiłem o Kirkwall.
But we still have family there.
To jest właśnie miasto, gdzie będzie się
Then we need to get
toczyła główna fabuła. W przeciwieństwie do pierwszej części Dragon Age'a,
If we stay long, here.
która dzieje się e, cała w, w państwie Ferelden, w którym teraz, w, teraz właśnie jesteśmy. Nie uderzenie umysłu, chcę tą. O. E, w drugiej części poruszamy się w, tylko w jednym, jedynym mieście. No i jest to trochę ograniczenie. No bo rzeczywiście w pierwszej części mogliśmy się poruszać po całym państwie, mieliśmy dużą dowolność w tej sprawie, gdzie pójdziemy najpierw. Eee, mogliśmy odwiedzać poszczególne miasta. Cholera, koszą mnie. O, proszę. No tutaj pojawia nam się ee, pierwsza, ważniejsza postać, która będzie... Ale dostał skubaniec. Mm, która będzie wraz z nami podróżowała. Awelina, wojowniczka. W tym momencie spotykamy ją i jej męża. Ach, go dziabnęła. Nie będziesz ruszał mego chłopa.
They will not have you.
Jesteś mój.
Not while I breathe.
Avelina jest chyba taką najnudniejszą postacią z tych, które się pojawiają. Najmniej ją lubię. Ale nie jest też aż taka zła. On ma dużo później fajnych wątków e, takich czysto romantycznych, no, ale nie uprzedzajmy faktów. E, o czym mówiłem wcześniej. E, w pierwszej części mogliśmy się poruszać po, po, po różnych, różnych krainach, po, po różnych miastach i poruszać się również po, bo te miasta dzieliły się na, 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 na poszczególne dzielnice. Jakiś bogatszy mieliśmy ten świat. No tutaj mamy do, do, do dostępu tylko będziemy mieli wyłącznie miasto Kirkwall. Co troszeczkę z, zubaża. Zubaża nam tego Dragon Age'a. Zubaża, tak się mówi? Możliwe. No ale jakieś wady przecież musi mieć gra, nie? Wszyscy?
Stop squirming, Wesley. You'll make it worse.
Apostate, keep your distance.
Has a sense of
No tak, my jesteśmy magami, którzy nie są e, częścią kręgu magów,
You're a Templar. I thought they were below the ring.
Spawn a
tylko są zbuntowanymi apostatami.
but a mage is always unknown. The Order dictates.
Wesley.
Wszyscy magowie, którzy nie, nie, nie podporządkowują się templariuszom, są, są generalnie uznawani jako zagrożenie, że mogą parać się krwawą, złą magią.
Here they
Of course.
I am Aveline Belen. This is my husband, Sir Wesley. We can hate each other when we're safe from the Horde.
Zresztą to dowiecie się też dalej z ten, bo to jest duży element fabuły. No pogadamy sobie z nią trochę więcej. Co tutaj robicie?
Strange time to be hunting apostates. His fellows left with the Chantry priests.
I was traveling to Denerim on business for the Order, but I had to turn south when I heard of Ostagar.
Bad luck and judgment brought us together here before the attack.
The nice Templar has been convinced to postpone his hunt for the mages.
Popijemy ze soczku.
So let's not dwell upon it, shall we?
Wise girl.
Good girl. Eee, dobra, dalej idziemy.
Quick to offer your allegiance.
Another blade between us and the Darkspawn? Yes, please.
So long as the Horde is their first concern.
My duty is clear, but that is for another day, if we are granted that opportunity.
No i tutaj dużo się staram pokazywać tej fabuły, no bo to rzeczywiście jest mm, najfajniejszy element tej gry, dlatego wrzucam też te e, informacje dodatkowe.
For a while, it looked like we were the only ones to escape the
We aren't free of them yet. You didn't see Ostagar. This is just the start.
You were there. Yes, I see it now.
Zresztą to jakoś tam urozmaica nam relacje z innymi postaciami.
The whole of the army was...
We fell to betrayal, not the Darkspawn. This arm of the Horde will not have the same advantage.
W ogóle tutaj też te, te, te postaci są, są bardzo rozbudowane i te relacje pomiędzy nimi, tutaj naprawdę dużo można zrobić, zarówno pomiędzy nami i poszczególnymi członkami drużyny, jak i będą takie bardzo fajne fragmenty, jak członkowie drużyny, którzy się zaprzyjaźniają, którzy siebie nienawidzą nawzajem, spotykają się też bez nas.
The wrath of the Templars is terrible indeed.
More so their wives. But as long as there is a greater danger, you and I have an accord.
Thank you.
No tak.
For now, we move with you.
Nie ma nic gorszego niż żona, to straszne.
We escaped the main body of the Horde.
Then we're trapped. The wilds are to the south. That's no way out.
If the options are south or die, I'll take my chances with south.
No, ten tekstik mi się podobał. No, mamusia się nie odzywa. Jest tylko ciężarem. Carver z nami rywalizuje, bo ta nas polubiła, no to wszystko, wszystko zależy... Ojej, może zaraz jakieś przedmioty sobie pozbieramy, jak są. Wszystko zależy od tego, jak prowadzimy rozmowy. Czasami bardzo, bardzo, bardzo dziwne teksty mogą, mogą, mogą doprowadzić do tego, że któraś postać nas lubi, a któraś nas nienawidzi. Czasami jest to trochę nieprzewidywalne. O, przepraszam, ja sobie jeszcze na, na szybciutko awansujemy sobie Bethany. O, tak zrobimy. A, tutaj cokolwiek. I Carvera, siła, siła i kondycja to najważniejsze. Mm, mhm. Nie możemy dać mu nic podżegacza. Czemu on walczy z Kubaniec? Dobra, zrobimy mu obrońcę. Wojownik przygotowuje się na uderzenie na krótką chwilę, zyskuje odporność na trzysta wroga od każdego, kto go zaatakuje. No dobra. Zwiększamy mu obronę. I jeb kulą ognia! <laughs> Siep, synu!
No i sam atakuj ich. Już wszyscy? Gdzie to, gdzie to jeszcze jest? A tam się schowały jeszcze jakieś skurwysyny. Już? Wszystko? Jezus. Skąd one się biorą? Ach! Strasznie mi się podoba, jak tutaj walczą magowie. To, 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 te takie obroty przy, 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 przy każdym uderzeniu. Dobra, my sobie teraz jeszcze pozbieramy jakieś przedmioty, jak znajdzie, znajdą się. Teoretycznie jak nacisnę R, to on powinien sam znajdywać te przedmioty. Jest super. Szybkie mikstury. Mm, dobra. E, może w następnym odcinku powiem wam coś o szybkich miksturach. Ja tutaj staram się wrzucać w miarę krótkie te fragmenty, e, piętnastominutowe i już powoli kończy nam się czas. Dlatego dziękuję wam serdecznie i zapraszam do następnego odcinka Gram w grę Dragon Age dwa. Dzięki.